Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w strefie, gdzie psychologicznym okiem dość kreatywnie podchodzimy do różnych zagadnień z dziedziny psychologii. A w dzisiejszym odcinku chcę poruszyć temat związany z chwaleniem oraz krytykowaniem. I skąd w ogóle taki temat? Opowiem Wam bardzo krótką historię, która miała miejsce w dniu wczorajszym i która tak naprawdę była takim bodźcem do tego, że ten filmik dzisiaj pojawia się na moim kanale. Jak co tydzień robiłam sobie większe sobotnie zakupy w większym supermarkecie, gdzie kilkukrotnie mijałam pewną panią. Panią z dzieckiem, dziewczynka, 5, może 6 lat. No i kilkukrotnie akurat słyszałam, jak tłumaczy bardzo namiętnie temu dziecku, co tak naprawdę robi źle, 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 źle. No i traf chciał, że jeszcze do tego wszystkiego ta pani stała przede mną w kolejce do kasy i zapomniała kupić jakiegoś tam płynu z działu chemicznego. No, wysłała to małe dziecko, pokazała mu tam paluszkiem, fakt, nie było to daleko, no ale dziecko nie przyniosło tego, co potrzeba. No i oczywiście znowu posypały się słowa, jak to dziecko jest beznadziejne, jak nie potrafi wykonać prośby mamy. No i w tamtym momencie zagotowało się we mnie i nie wytrzymałam. No, myślę sobie, pewnie zaraz będzie odwet ze strony mamuśki. No ale cóż, nie pierwszy i nie ostatni w moim życiu. No i mówię, ale to bardziej beznadziejne jest to biedne dziecko 5-6-letnie, które wysłane w ogromnym sklepie nie przyniosło tej rzeczy, czy pani, mając tą rzecz na kartce, która nie doczytała, już ustawiła się w kolejce. No i ta pani tak troszeczkę się zmieszała, ale nie zaatakowała. No więc mówię dalej. Mówię, po prostu nie mogę tego słuchać, gdyż nie wiem, czy zdaje sobie pani sprawę z tego, że tak naprawdę to w dziecku zostanie na zawsze to, co pani do niego mówi. A co pani tam mówi? Ma pani swoje dzieci? To dziecko takie małe, przecież ono już za pół godziny, jak wyjdziemy ze sklepu, nie będzie pamiętało, co ja tam do niej mówię.
Ja mówię, myli się pani, bo jeżeli to dziecko wzrasta non-stop, słysząc to, jakie jest beznadziejne, będąc na każdym kroku krytykowaną osobą, to już jako te małe dziecko, ono w swojej podświadomości odczuwa tylko tą beznadziejność. I stąd też dzisiejszy temat. Jak chwalić, ale też jak krytykować. Bo to, że to zachowanie było karygodne i tak bardzo mi się nie spodobało, to nie znaczy, że uważam, że za każdą czynność nawet małe dziecko trzeba chwalić. Ale trzeba sobie też uświadomić, że nie tylko to małe dziecko, ale każdy z nas niezwykle lubi być osobą chwaloną, ale bardzo nie lubi być osobą krytykowaną. I okej, jeżeli potrafimy obiektywnie spojrzeć na siebie, przyznać się do pewnych błędów, to i ta krytyka, taka konstruktywna krytyka, nie będzie dla nas czymś złym. My nie będziemy tego traktować jako koniec świata. Natomiast jeżeli my potrafimy tylko krytykować inne osoby, no to taką krytykę skierowaną wobec takiej osoby będzie nam niezwykle ciężko zrozumieć. Będąc taką osobą, która tylko widzi minusy, błędy innych. Ale zacznijmy od tego, jak chwalić. Bo chwalić powinniśmy jak najwięcej. I to nie tylko to małe dziecko, ale również partnera, partnerkę, męża, żonę, pracownika w pracy oraz też szefa. Jeżeli mamy naprawdę dobrego szefa, naprawdę warto go w jakimś większym środowisku czasami pochwalić. Pierwszą zasadą, którą zastanawiając się nad tym tematem sobie jakoś tak wynotowałam, to chwalmy natychmiast. Chwalmy tu i teraz. Jeżeli tu i teraz nastąpiła ta jakaś pozytywna rzecz, która nas spotkała ze strony drugiej osoby, właśnie tego chociażby małego dziecka, czy też tego pracodawcy, czy też tego partnera, partnerki, to pochwalmy już. Niezależnie właśnie od tego, czy jesteśmy w czterech ścianach i nikt więcej nas nie widzi, czy też jesteśmy właśnie gdzieś w miejscu publicznym, bo chwalić powinniśmy również publicznie. I to też bardzo mocno podkreślam. Nie chwalmy drugiej osoby tylko do niej. Bo jeżeli na przykład ten mąż zrobił świetną lasagne, no to nic nam się nie stanie, jeżeli będąc gdzieś w środowisku, nie wiem, znajomych, czy też rodziny, Pochwalimy tą drugą osobę. Jeżeli gdzieś jesteśmy i właśnie nawet coś jemy, czy jesteśmy gdzieś w jakimś nowym domu u kogoś, to nic się nie stanie, że my na przykład pochwalimy za kreatywność tą osobę, która urządzała ten dom, czy tą osobę, która akurat przyrządzała to przyjęcie, gdzie akurat zostaliśmy zaproszeni. Czy jeżeli dziecko przyniesie nam nawet najgorzej namalowaną laurkę, ale jest to jego pierwsza laurka, którą dla nas zrobił, no to my go powinniśmy za to niezwykle mocno pochwalić. Pochwalić publicznie, ale też pochwalić konkretnie za to, co zrobił. Jeżeli na przykład dziecko wykonało pracę, to nie wystarczy, że my pochwalimy, super, pięknie zrobiłeś tą pracę, naprawdę pięknie narysowałeś, ale chwalmy za szczegóły. Pochwalmy za to, że te linie mieszczą się w konturze, że jest to zrobione tak dokładnie, że na przykład kolory zostały dobrane tak trafnie, perfekcyjnie. Czy też tego męża, żony, jeżeli coś zrobiła, jeżeli ugotowała właśnie ten pyszny posiłek, to naprawdę większy efekt i tak naprawdę w pamięci tej drugiej osoby zostanie to, że pochwalimy ten smak, że to jak została doprawiona ta potrawa. Oczywiście podaję tutaj na przykładach. Jeżeli na przykład ktoś zabiera nas na jakąś wycieczkę, to pochwalmy tą drugą osobę, która to zorganizowała. Nie tylko, że fajnie, bo miło możemy spędzić wspólnie czas, ale pochwalmy za jej pomysł na to, że ten wyjazd jest akurat tutaj. Pochwalmy za atrakcje, które możemy tutaj zobaczyć. I przede wszystkim chwalmy z uśmiechem za to, że tak świetny pomysł i tak świetną formę spędzenia wspólnie czasu nam zorganizowała ta druga osoba. Ale po co tak naprawdę chwalić? Bo wiecie co, ja często mam wrażenie, że my chwalimy, bo no chcemy coś wygrać. Chwalimy tą naszą żoneczkę, bo chcemy takich lepszych relacji, bo chcemy po prostu troszkę świętego spokoju, że tak pochwalimy za to, co zrobiła, to ona będzie spokojna, bo my ją pochwalimy, a my będziemy mieć spokojniejszy wieczór. No nie, to nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie sprawić tą przyjemność tej drugiej osobie, aby ona poczuła się lepiej, poczuła się doceniona. I to czasami jest w tych pochwałach bardzo trudne, bo my lubimy, jak ktoś nas chwali. Ale kiedy to nam przychodzi pochwalić tą drugą osobę, to już niekoniecznie nam to pasuje.
I właśnie chwalmy po to, aby zaspokoić tak naprawdę potrzeby drugiego człowieka. Bo to jest jedna z potrzeb psychologicznych, które należy zaspokajać. Czyli chwalmy i doceniajmy te osoby, z którymi przebywamy. No ale jeżeli mówimy o pochwałach, to też należy wspomnieć o tym, jak krytykować, czyli jak konstruktywnie krytykować. I ja tutaj przedstawiam Wam taką metodę, która popularnie nazywa się metodą kanapki. Ja, <laughs> kiedy w McDonaldzie pojawił się drwal, to ta metoda, jeżeli prezentuję ją gdzieś, to gdzieś bardziej nawiązuje mi do tego ogromnego drwala, którego aż ciężko zjeść. I co mamy tutaj na początku? Jeżeli zaczynamy z kimś rozmawiać, jeżeli wiemy, że ta krytyka nastąpi, ale pamiętajmy zawsze, ta konstruktywna krytyka, to zacznijmy tą rozmowę od jakiejś pochwały, od jakiegoś plusika, nawet najmniejszego. Bo czy to małe dziecko w sklepie nie można było pochwalić? Czy nie można było zacząć od tego, że jestem dumna, że poszłaś, pomimo tego, że nie znasz dobrze tego sklepu i byłaś tak odważna, że poszłaś i przyniosłaś mi tą rzecz? Niestety pomyliłaś się, ponieważ potrzebowałam innego płynu, ale kupimy go następnym razem. Nic się nie stało. Mamy jeszcze jakiś niewielki zapas w domu, ale jestem z ciebie bardzo dumna, że chciałaś mi pomóc. To jest małe dziecko. Tak samo czasami w pracy. Nie wszystko nam wychodzi. Ale czy jeżeli ktoś, robiąc jakiś ogromny projekt, jeżeli gdzieś w pewnym momencie zawali, to nie ma ani jednego elementu, w którym można pochwalić tą osobę? Być może on czy ona, robiąc ten projekt, i tak poświęcała na niego dużo więcej czasu, niż tak naprawdę powinna pracować. Tak naprawdę poświęciła na to wiele nadgodzin, ale gdzieś pojawił jej się przydarzył jej się ten mniejszy bądź większy błąd, który zdarza się, bo jesteśmy tylko ludźmi. Ale możemy pochwalić za jakąś rzecz i później przejść do omawiania tego trudnego tematu. Jeżeli z partnerem czy partnerką w pewnym momencie musimy przedyskutować jakiś ciężki punkt w naszym życiu, to nie wierzę, że na latach tych doświadczeń i tego wspólnego bycia, życia i wspólnego wspierania się i tak naprawdę, bo wspólne życie to też jest wspólna pomoc i to wielokrotnie. Nie znajdzie się jakiś element, za który możemy tą drugą osobę pochwalić? Być może tak, czy ten partner, czy partnerka w tym momencie strasznie nas zawiódł i nawalił. Tak już mówiąc bardzo kolokwialnie. Zawiódł nas na całej linii. Ale być może przez te kilka wcześniejszych lat, kilka czy kilkanaście, my wiedzieliśmy, że jeżeli coś złego się dzieje, to w każdym momencie możemy zadzwonić do tej osoby i ta osoba nas wesprze w jaki tylko sposób będzie mogła. Więc nie zapominajmy o tym i na wstępie powiedzmy. I jest wielu krytyków tej metody, może nie tyle krytyków, co czasami pojawia się taka informacja zwrotna, jeżeli przedstawiam tą metodę, że jeżeli my tak za każdym razem zaczniemy najpierw chwalić, to ta osoba będzie wiedziała, że zaraz nastąpi ta krytyka. Otóż nie, nie zgadzam się z tym. Bo jeżeli my, jako ludzie, wypracujemy sobie taki nawyk, że będziemy za każdą dobrą rzecz chwalić te drugie osoby, to ta druga osoba nie będzie wiedziała, czy zaraz nastąpi ta krytyka, czy nie. Czy po każdej pochwale, po tym elemencie pozytywnym, nie musi przecież zawsze następować krytyka. Tylko to od nas zależy i to my musimy pamiętać o tym, żeby jeżeli są też same plusy, to też je podkreślać. Ale jeżeli musi nastąpić w pewnym sferze właśnie jakieś omówienie tego trudnego tematu, jest ta krytyka, to jeszcze raz podkreślam, czy to ucznia w szkole, bo też bardzo często boli mnie, jak słyszę gdzieś tam w środowisku nauczycieli, czy też czasami rodzice też potrafią tak powiedzieć, że o moim synu, o mojej córce, czy o tym uczniu, uczennicy nie da się powiedzieć nic dobrego. Otóż nie, o każdym się da. I to w tobie jest problem, jeżeli ty nie potrafisz znaleźć tego choćby niewielkiego elementu, za który można pochwalić. Także więc, rozpoczynając rozmowę, zaczynajmy ją od przypomnienia jakiegoś fajnego momentu z naszego życia. Omówmy ten trudny temat tak w takich trzech etapach. Niech każda ze stron przedstawi swój punkt widzenia. Dlaczego tak akurat się zachowała.
Później omówmy to wspólnie. Czy faktycznie tak musiała się zachować w danej sytuacji? Czy taka sytuacja, taka rzecz, czy to w ogóle musiało się zadziać? A być może było tylko jednorazową pomyłką ze strony tej jednej z osób. I wyciągnijmy wnioski na przyszłość. I to jest bardzo ważne. Wyciągnijmy wniosek na przyszłość. Nie popełniajmy drugi raz błędów, które ważą na dalszym naszym życiu. Ważą na życiu naszego dziecka, którego nie wspieramy, nie budujemy w nim takiej pozytywnej energii, właściwego poczucia własnej wartości. Nie krytykujmy za każdym razem. Nie dajmy powodów, aby ta żona, ten mąż, partner, partnerka kolejny raz na tym samym elemencie się na nas zawiodła. I bardzo ważne, już tak na koniec podsumowując to wszystko, chwalmy, a o trudnych sytuacjach po prostu rozmawiajmy we właściwy sposób. I na koniec chciałam Wam przytoczyć takie powiedzenie, które bardzo mi się spodobało, gdy gdzieś tam przygotowywałam się do tego tematu, że zmiana staje się bardziej realna, kiedy dostrzegamy ją w oczach innych ludzi. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli to my widzimy, że ktoś w nas uwierzył, to to nas znacznie bardziej buduje. Kończąc, nawiązując do tej zmiany, która ma być widoczna w oczach drugiej osoby, opowiem Wam historię osoby, która wpadła w nałóg, wpadła w alkoholizm, miała dom i rodzinę. I gdzieś tam na koniec rozmowy z tą osobą, ta osoba powiedziała mi wprost, że jeżeli moja żona nie uwierzyłaby w to, że ja jestem w stanie wyjść z tego piekła, w którym byłem, gdybym ja w jej oczach nie zobaczył tego, że ona wierzy we mnie i w to, że ja faktycznie chcę się zmienić, to ja bym nigdy się z tego nie podniósł.
Tak więc dbajmy o to, żeby osoby wokół nas widziały, że w nie wierzymy. A wtedy będzie znacznie więcej rzeczy, za które będziemy mogli chwalić, a znacznie mniej rzeczy, za które będziemy innych krytykować. Dziękuję bardzo. Jeżeli filmik Wam się podobał, łapki w górę, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na więcej. Dziękuję, pa pa!